Hej, witajcie, siemaneczko, z tej strony Karol, kanał dla Gentlemana. Miło mi Was znowu gościć na naszym kanale i kolejnej produkcji. Dzisiaj sobie porozmawiamy o temacie może troszkę takim odbiegającym od normalnych recenzji, poradników i tak dalej, ale mimo wszystko nadal będziemy się kręcić wokół kosmetyków. Chciałbym Wam przybliżyć moją kwestię tych kosmetyków, których używam na co dzień, które bardzo przypadły mi do gustu i praktycznie się z nimi nie rozstaję. Jak wiecie, dostęp do kosmetyków męskich jest teraz obszerny, choćby nawet ze względu na to, że to ta pielęgnacja męska stała się bardziej codzienną kwestią, a nie tylko przymusem. I mamy naprawdę dużo różnorakich kosmetyków na rynku, począwszy od jakichś odżywek do włosów, skończywszy na jakichś żelach i innych kwestiach. Więc dzisiaj chciałbym Wam przedstawić taką moją listę dziennych kosmetyków, przez które się przewijam. Codziennie oczywiście używam różnych, ale mam swoją grupę, z której nie wychodzę, bo jednak no, jestem taką osobą, która jeśli raz się przekona, to lubi przy tym trwać. Oczywiście testy testami, ale jeśli liczę na coś pewnego, na sto procent chcę mieć idealnie ułożoną fryzurę, albo na sto procent chcę mieć idealnie ułożony wąs, albo brodę, albo chcę elegancko i z, y, bardzo dobrze zadbać o skórę, ponieważ w żelu są naturalne składniki, mam swoją ligę, z której nie wychodzę. Dzisiaj Wam te kosmetyki zaprezentuję, pokrótce omówię też, na co zwracam uwagę. Ja zwracam uwagę na kwestię transportu. Dużo podróżuję, więc dla mnie jest to bardzo ważne. Jeżeli coś jest tak zwane all-in, jeszcze do tego naturalne, to idealnie się dla mnie sprawdza. Więc dzisiaj przelecimy sobie te kosmetyki, które używam na co dzień. Taka moja topka, jeśli chodzi o kosmetyki na co dzień. I zaczniemy sobie od rana. Co rano? Co zazwyczaj rano używam? No rano przede wszystkim muszę użyć wody. Jest na tyle kosmetyk znany i lubiany, że na pewno nie muszę o nim wspominać. Ale co do tego? Pod prysznic ostatnimi czasy dla mnie mistrzostwem świata jest All Over Shampoo od mister Bear Family. Ta nowa formuła. Ja mam dużą butlę. Naprawdę uwierzcie mi, to jest coś, czym się zakochałem. Oczywiście poprzednia wersja przed reformulacją była troszkę, no taka powiedzmy, mało pieniąca się, ale to też ze względu na to, iż były tam użyte naturalne, bardzo naturalne składniki. Ale po reformulacji, uwierzcie mi, ja wpadłem w szok, lekki szok. Dwie pompki spokojnie wystarczają, aby obmyć całe ciało. Ten zapach Springwood jest no, niesamowicie taki świeży. Oczywiście nie jest on sztuczny, no bo wszystkie składniki, jeśli chodzi o mister Bear Family, są bardzo selektywnie wybierane. Ten kosmetyk sprawdza się i jako szampon do włosów, i jako szampon do brody, i jako żel do ciała, więc dla mnie, jeżeli nazwa All Over Ma się tak odzwierciedlać w kosmetykach męskich, to jest dla mnie produkt idealny. Do tego składniki na czele z sokiem z aloesu i innymi dodatkami. Tutaj nie ma naprawdę sztuczności. Ten żel, ten szampon nawet dobrze łagodzi skórę, ona nie jest napięta, wysuszona, nie swędzi nas. To jest coś niesamowitego i naprawdę od tego chciałem zacząć, bo dla mnie to jest top. Dodatkowo oczywiście z tej samej serii mamy conditioner, czyli odżywkę od mister Bear Family i również ta odżywka jest na tak dobrze skonstruowana, wyważona, jak ja to nazywam, że i do włosów na brodzie, i do włosów na głowie idealnie się sprawdza. Ja naprawdę nie zauważam jakiejś różnicy, a weźmy to pod uwagę w momencie na przykład trudnych włosów do układania, bo często spotykam się z takimi pytaniami od Was, że jednak te produkty, które na przykład ja stosuję, u mnie wyglądają na łatwo się stosujące, a u Was coś źle wychodzi, bo macie cieńsze włosy lub jakieś lejące się i tak dalej. Warto w swoją rutynę wprowadzić odżywkę. Nie mówię codziennie, nie mówię co drugi dzień, ale co któryś dzień po użytkowaniu tylu kosmetyków, jakich używamy na włosy, tak panowie, którzy używają pomad, i warto zastosować na włosy odżywkę. Zaobserwowałem to, iż podczas stosowania regularnego odżywki do włosów, tej przede wszystkim od mister Bear Family, kosmetyki, które stosuję później, czy to prestylery, czy to już postylery, czy pomady te końcowe, lepiej oddają swoje efekty, efektywniej działają na włosy, efektowniej również, ale te włosy są bardziej poddane, oczywiście wzmocnione, no i przede wszystkim zadbane. Także warto taką odżywkę sobie w rotację wrzucić. To nie jest nic niemęskiego, moim zdaniem. Mamy dwudziesty pierwszy wiek i dwa tysiące dwudziesty, za chwilę pierwszy rok, więc dla mnie to nie jest żaden wstyd, że używam szamponu, czy używam odżywki od czasu do czasu, bo jakby nie patrząc, te włosy muszą być zadbane, więc też to jest dla mnie taka kwestia. O, zamiennie z tym żelem All Over Shampoo stosuję nowe żele od Captain Fawcett. I te żele od Captain Fawcett, powiem szczerze, no, pachną nieziemsko. Ja wersję kończę właśnie Booze and Bossy i ten zapach, który powiedzmy znamy z olejku lub z perfum, to jest zupełnie coś innego pod prysznicem, przy ciepłej wodzie, przy tym innym aromacie, niżeli właśnie przy tych olejkach. I ten żel bardzo dobrze się sprawdza, elegancko się pieni, zmywa to, co trzeba. Nie jest tak naturalny jak mister Bear Family, ale od czasu do czasu, jak chcę sobie zarzucić rotację zapachów, to wrzucam sobie właśnie to i kończę teraz butelkę. Do brody używam Beard Shampoo też, który był testowany już na kanale. Jak wiecie, wydajność, zapach piwka i zmywa to, co potrzeba. Dodatkowo w momencie, kiedy myję włosy, jak nie używam All Over Shampoo, mam szampon do włosów od Captain Fawcett, właśnie też Booze and Bossy, A Rich and Cleansing Conditioning Shampoo, jeśli teraz dobrze to powiedziałem. Jeśli chodzi o kwestię Captain Fawcett, jest to shampoo Booze and Bossy z fajną pompeczką, naprawdę powiem Wam szczerze, zmywa to co trzeba i jeśli potrzebuję podsuszenia, jak ja to nazywam, czyli te włosy po wyschnięciu, po umyciu tym szamponem, po wyschnięciu są lekko takie, no, sianowate, ale ja potrzebuję na przykład ułożyć taką fryzurę, która będzie mocno teksturowana, nie będzie lejąca się, klejąca się, to ten szampon idealnie się nadaje. Ale jako codzienny szampon ja bym bardziej preferował All Over Shampoo. Zadba Wam o wszystko. Przechodząc do stylizacji włosów. Mówię często o prestylerach. Oczywiście film o prestylerach jest już na kanale, hula sobie, spotkał się z dobrym odzewem. Zobaczcie sobie, jeśli jeszcze go nie widzieliście, ale od pewnego czasu używam na szybko, ponieważ też, no nie ukrywam, zależy mi na czasie, nie tylko mnie pewnie. To jest Hair and Scalp Tonic Infused with Bay Rum, też od Captain Fawcett. Produkt stosunkowo niedawno pojawił się na rynku, ale bardzo dobrze działa. Teksturuje włosy, pozostawia je takie szorstkie, przygotowuje pod eleganckie fryzury, krótkie, teksturyzujące, więc idealnie się na to nadaje. Dodatkowo ma mega fajny zapach Bay Rum i jego używam. Oczywiście używam również prestylerów od mister Bear Family, czy to Sea Salt Spray, czy to innych prestylerów, także to są też bardzo fajne produkty. Czasami wrzucam Enigmę, czasami wrzucam Daredevil, bo jeszcze mi został. Od niedawna testuję Phenom Krem i no, za niedługo podzielę się z Wami moimi przemyśleniami na ten temat, na temat tego produktu na pewno. Jeśli chodzi o pomady, takie pewniaki, dla mnie ostatnio recenzowany produkt Strength od Stickmore i Lockhart's, pasta z włóknami, cement Fiber Paste, jest to mocna pasta z mocnym wykończeniem, fajną teksturą, ale mega niesamowitym chwytem. I jeszcze produkt nietestowany, ale zamierzam wrzucić recenzję tego produktu na pewno na kanał, Dauntless Wax Cream. Jest to marka ze Stanów. Możecie autora i właściciela tej marki znać z kanału Modern Man T V. Jest to Mike. Naprawdę powiem Wam, produkt przemyślany i przede wszystkim uniwersalny. I do krótkich, i do długich fryzur ja go stosowałem, i do zaczesek, na których uzyskiwałem niesamowite objętości. I do tego uzyskiwałem również bardzo fajne tekstury na krótkich włosach. To są produkty takie pewniaki oczywiście. Boho Rock The Mighty od pana Drwala również jest używany przeze mnie. To jest tylko i wyłącznie kwestia tego, jak mam ochotę na jaki zapach, ale wiem, że to są takie pewniaki, których jak użyję, to mam cały dzień spokój. Kolejna kwestia, broda. Oczywiście do wąsa przyzwyczaiłem się już i najprawdopodobniej od niego nie odejdę. Captain Fawcett, Nebula, wosk do wąsów. Nie są to twarde woski, nie są to trudne w użyciu woski, bo mister Bear Family na przykład ma dobre woski, ale dla kogoś, kto pierwszy raz się styka z woskami do wąsów, może ta konsystencja i ta użytkowość tego produktu go odrzucić, ponieważ jest trudny, jest mocno zbity, twardy.
A Captain Fawcett robi bardziej miękkie woski, to jest taka troszkę inna liga, ale mimo wszystko nadal chwyt jak cygan klamkę, nie puści, nie ma opcji, więc powiem szczerze, chwyt no jak Pudzianowski, tak? Naprawdę jeśli chodzi o wąsy, ideał. Ja go stosuję, tak naprawdę narzucam go na wąs i delikatnie stylizuję. Jeśli mam ochotę, to go podkręcam oczywiście na szczotkę, wykręcam go delikatnie, podsuszam, ale tak na co dzień, na szybko, troszkę mały, że tak powiem, paznokieć tego wosku wrzucam. No i ten zapach Nebula, ciasteczka, ale takie lekko gdzieś perfumowane, coś, czego do tej pory w Captain Fawcett nie spotkaliśmy, ale jest idealne. O brodę, no teraz obecnie mam krótką brodę oczywiście, ale i tak, i tak trzeba ją umyć. Mydła. RareCraft, cały zestaw mydeł. No, ostatnimi czasy za, zawalamy Was nowymi produktami, a będzie jeszcze więcej i uwierzcie mi, że jest tego mnóstwo w naszych głowach, jeśli chodzi o pomysły. Jest to wszystko nadzorowane, mydła ręcznie robione, niesamowite zapachy, dobry skład, naprawdę działające, jeśli chodzi o brodę. Oczywiście szampon od Captain Fawcett również, ale mydło jest takie bardziej, wiecie, przy umywalce, a szampon jest bardziej pod prysznicem. Olejki do brody, tak naprawdę okres broda od nowa, używałem wielu olejków, ale takimi my favorite i takie ulubione na piedestał weszły na pewno olejek Original od pana Drwala Face and Beard Oil. Jest to uniwersalny produkt, który no, idealnie się wpisuje w krótką, dłuższą brodę. Captain Fawcett, Bulls and Bossy, Nebula, naprawdę jest tych zapachów, Maharaja. Używam również Limited Edition Wildfire od mister Bear Family, ale powiem Wam szczerze, ten zapach, no musicie się do niego przyzwyczaić. Jest to zapach dojrzały, to nie jest zapach klasyczny, wiecie, jakiś prorazo, kwestii kosmetycznych czy jakichś innych, ale jest to zapach dojrzały, ale co ważne, ten olejek niesamowicie dobrze działa i natłuszcza tą brodę, nawilża ją, chroni ją przed tymi czynnikami zewnętrznymi, także to jest też bardzo dobry produkt. Kartacze RareCraft oczywiście do wyczesywania brody i dodatkowo jeszcze w takiej mojej topce znajduje się płynny balsam nawilżający od pana Eleganta i marki Duelist Sztos. Również produkt niesamowicie uniwersalny, krótki zarost, dłuższy zarost, dłuższa broda, możemy na to zadziałać tym kosmetykiem jako prestyler, krótsza broda, nawilżyć i olejek również od pana Eleganta i Duelistów Sztos. Pachnie sernikowo, no produkt, który jest suchym olejkiem, ale o tym będę opowiadał w recenzji, którą wrzucę w tym tygodniu. To jest taki mój przekrój kosmetyków. Oczywiście jeśli chodzi o antyperspiranty, tak? Do tej pory moim ulubionym był antyperspirant od marki Cztery Szpaki, ale od niedawna Używam produktu, już niedługo ujrzy światło dzienne i będzie to produkt marki RareCraft, więc spodziewajcie się niespodziewanego. Naprawdę produkt jest pierwsza liga. To był taki przekrój. Mam nadzieję, że Wam się coś spodobało. Wszystkie oczywiście kosmetyki macie podlinkowane na dole. Jeśli jesteście ciekawi innych kwestii, piszcie, nie wstydźcie się, zadawajcie pytania, piszcie komentarze, oczywiście subskrybujcie kanał, dajcie lajka, jeśli się film podobał. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, trzymajcie się serdecznie, na razie, cześć, pa!